Cześć drogie raki, tutaj Droga Duszy. Przychodzę do Was z czytaniem Twoja Droga, Twoja Moc. Jest to czytanie ogólne, także nie z każdym będzie rezonowało. Aczkolwiek jak nie teraz, to być może następnym razem. Zobaczymy. Jest to taki wgląd w ogólną sytuację, która się teraz u Was dzieje. Zobaczymy, co było w przeszłości, co odchodzi i co się będzie działo teraz. Słuchajcie, ja mam karty rozłożone, aby zyskać na czasie, już sobie je tu przygotowałam. Także Wam tylko odczytam. Dobrze, co odchodzi do przeszłości, to macie królowa denarów. Królowa denarów to jest osoba stąpająca twardo po ziemi, silna, stabilna. To jest budowanie takich stabilnych, realistycznych fundamentów. To jest ostrożność, odpowiedzialność, obowiązkowość. Królowa denarów to jest osoba dbająca o piękno, o siebie, o swoje otoczenie, upiększająca. I dołożyłam do tego kartę, wyszła dwójka, wyszła kapłanka. Kapłanka to jest podejmowanie decyzji, to jest mądrość, to jest podążanie za intuicją, to jest tajemnica, to jest poświęcanie czegoś, być może spokoju, to jest introwertyzm. To jest właśnie też taki spokój wewnętrzny. O to odeszło do przeszłości. Być może coś musieliście poświęcić właśnie tą królową dla czegoś wyższego, dla jakiegoś innego celu, na który się kierowaliście. Także to odchodzi. Zobaczymy, co będzie w sytuacji obecnej. Jest tu dziesiątka denarów. Dziesiątka denarów to jest spełnienie, to jest stabilna rodzina, dobre fundamenty, też zmiany w rodzinie. Niekiedy są to spadki, jakieś przepisywanie może firm, przepisywanie domów. Po prostu osoba, która tutaj jest, zaraz Wam pokażę. Często bywa tak, że już odchodzi na emeryturę. Ktoś, kto stworzył sobie jakiś świat już swój ugruntowany ma, często przekazuje to, co ma na przykład swoim dzieciom, przekazuje dalej, a sam będzie siedział i doglądał być może wnuków, opiekował się nimi, będzie na już takiej emeryturze. Oczywiście no, nie zawsze tak musi być, to jest jedna z opcji.
Dziesiątka denarów to jest też, to są takie właśnie stabilne fundamenty do przyszłych działań. Ten czas, który zaistniał teraz w tej dziesiątce denarów, powinniście poświęcić do budowania właśnie tych solidnych fundamentów do przyszłych działań. To ma być podstawa jakichś przyszłych inwestycji, przyszłych związków, przyszłych relacji. Poświęćcie ten czas na doświadczanie też wolności, którą sobie za sprawą tej stabilności stworzyliście. Cieszcie się wszystkim, co jest pozytywne, przyjemnościami życia, ale też nie zapominajcie dzielić się tym szczęściem i tą radością z innymi. I pojawiła się też tutaj dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów to jest szczęście, to jest czas satysfakcji, spokoju, sytości. To są karta spełnionych życzeń to jest. To jest też początek stabilizacji i siły, właśnie sytości, obfitości. I cieszcie się tą chwilą, tak samo jak było w dziesiątce denarów, cieszcie się tą chwilą obecną, bo jak mówią, szczęście nie trwa wiecznie. Bierzcie z niego tyle, ile się da i korzystajcie z chwili. Stabilizuje się wasza sytuacja finansowa, co już było też w dziesiątce denarów. Ale jest pewien niedosyt. Niedosyt do tego dziesiątego kielicha. Dlatego też dołożyłam tutaj i być może jest niedosyt związku, bo wy macie się cieszyć luksusami i przyjemnościami, jakie was spotykają, być za to wdzięczni, bo na to wszystko w zupełności zasłużyliście. Zaufajcie też intelektowi, zaufajcie intuicji, bo wszystko to działa u was na pełnych obrotach. Bądźcie za wszystko wdzięczni, równoważcie obowiązki i ich następstwa, ale cały czas mimo wszystko będzie wam czegoś brakowało i tym jakby dziesiątym kielichem u niektórych może to być miłość. To może być nowy początek, nowy związek, współpraca. Mogą to być też zaręczyny. Także to być może jest coś, no w czym czujecie jeszcze taki niedosyt, bo to, tak jak tu widać, to są same denary, także taka <laughs> mało, mało romantyczna, że tak powiem, sytuacja.
A Wam brakuje tutaj tego właśnie, odnoszę wrażenie, jeszcze tego dziesiątego kielicha, żeby dopełnić tą dziesiątkę denarów. Dobrze. Wasz następny krok to jest król denarów i jak widzicie same denary. Odchodzą część denarów, część denarów przychodzi, także zmienność <laughs> jest cały czas. Król denarów to jest król stabilny, to jest król interesów, to jest niezawodność, niezależność, to jest zorientowanie na rodzinę, praktyczność. Patrzycie w przyszłość z jasną wizją i macie ideę. Patrzycie naprzód, idziecie naprzód, brniecie z taką samodyscypliną, determinacją i nie istnieje nic, czego nie moglibyście osiągnąć. Tylko zwracajcie uwagę na pewne szczegóły, karta mówi. I otaczajcie się pięknem. Jednak pokazała mi się tutaj ta dwójka denarów i dziewiątka mieczy, co może wskazywać na pewne jakąś jeszcze pewną niestabilność, która może w Was budzić jakieś właśnie no, brak snu. Coś macie jeszcze z tyłu głowy, co być może jest jeszcze niedokończone i będziecie musieli to wyrównać i ustabilizować. Co Wam to wszystko da? Da Wam to szczęście, radość i spełnienie. I to samo pokazuje, to jest Wasze jakby przeznaczenie, jakaś Wasza karma, ponieważ szóstka, tu macie trójkę kielichów i szóstka kielichów to jest równowaga, stabilność i powracanie do przeszłości. Być może spotkanie dla niektórych kogoś z przeszłości, ale to jest też, to są wspomnienia z przeszłości, wspomnienia z dzieciństwa, być może fajnych wyjazdów, takich fajnych wakacji, teraz jest akurat pora wakacji, czegoś, co sprawia, że czujemy się tak ciepło, przyjemnie, rozkosznie i bardzo rodzinnie i tak chcielibyśmy, żeby te chwile powróciły i było tak miło, sympatycznie i fajnie. I macie tu też gwiazdę. Gwiazda to jest przewodnik, to jest przeznaczenie, to jest szczęście, spełnienie, uzdrowienie, też trochę wyciszenie, taka harmonia. I ona Was będzie prowadzić. To jest Wasze przeznaczenie i macie iść za nią i macie iść tą drogą. W wyniku macie królową kielichów, która jest pełna miłości, szczęścia, obdarowuje tym szczęściem. Sama jest miłością dla siebie i miłością dla innych. Jest osobą przewidującą, wrażliwą. Wiele rzeczy widzi jakby dodatkowym zmysłem.
I macie tutaj też pazia kielichów, który być może też symbolizować spotkanie i jakąś ofertę, ale on mówi, że jesteście na właściwej drodze. Paź kielichów mówi, że jesteście na właściwej drodze i macie iść za swoją intuicją. Za tym, co Wam dusza podpowiada. Idźcie do przodu, bo u Was się rysuje, macie jakiś plan i wchodzicie w nową drogę. Zostawiacie jakąś przeszłość za sobą, jakiś nowy początek się Wam kreuje. Nowa droga i Wy już widzicie tu te statki z tymi ładowniami i idziecie naprzód. Macie jakiś plan, który wróży sukces, szczęśliwą przyszłość. Na pewno jakieś tam jeszcze będą w międzyczasie perturbacje, ale plan jest dobry, założenia są dobre i idziecie twardo do przodu z odwagą, z otwartymi horyzontami, z pełnią nadziei i wiary w szczęście i w powodzenie tego, co sobie założyliście. I słuchajcie, mam tu jeszcze kartę z wyroczni dla Was. I mamy ducha wydry. Mamy ducha wydry. To jest o to. Tu jest. I mówi duch wydry, nigdy nie jesteś sam. Mamy ducha brodzika. I duch brodzika, jak widzicie, jest taki zabawny, nie wiem, czy widzicie. Duch brodzika mówi, bądź zabawny właśnie. I mamy kartę z wyroczni Archaniołów Jofiela. Także zaczniemy od ducha wydry. Jak możecie się spodziewać, mówi o miłości, przyjaźni. Duch wydry mówi, doświadczajcie i wyrażajcie miłość, przyjaźń przez słowa, akcje, zachowania. Bądźcie z tymi, na którym wam zależy. Dajcie im poczuć miłość i przywiązanie. Dzielcie się, celebrujcie tą miłość i przyjaźń, dzielcie się tą miłością. Ściskajcie się wzajemnie, uściskajcie też kogoś z przyjaciół po prostu, poklepcie po ramieniu, takie pokrzepiające, czysto wyrażanie swojej przyjaźni, uczuć. Dawajcie waszym znajomym i rodzinie też odczuć to i bliskim, to, że wam na nich zależy, że ich kochacie. Duch wydry mówi, że troszczy się o Was i nigdy nie jesteście sami, zawsze będziecie kochani. Zobaczcie, jaka ta karta jest piękna, takie piękne serce i te wydry splecione. No, cudownie. Sama miłość. Natomiast duch Brodzika, tego zabawnego, mówi: bądźcie zabawni. Zaangażujcie się w zabawę, odkrywajcie rodzinę, odkrywajcie nowe rzeczy w starym. Może jakieś skarby na Was czekają, kto wie, co Was spotka. Śmiejcie się, bawcie się. Zobaczcie, tu macie też śmiech, zabawa, radość, miłość, wszystko, żebyście czuli się spełnieni, żebyście korzystali, byli wdzięczni z tej radości, z tego czasu, który do Was przyszedł, tego piękna i szczęścia. Korzystajcie i oddychajcie pełną piersią. Duch Brodzika jest szczęśliwy i ciekawy natury. Może pomóc Wam poczuć się młodziej, jakbyście odzyskali umiejętność biegania, latania, tańczenia i zabawy, więc skorzystajcie z tego. Bawcie się, śmiejcie się, wygłupiajcie się, bo to jest czas właśnie na zabawę, tym bardziej, że są wakacje, ciepło, radość, no tylko korzystać i się bawić. Zobaczymy, co Archanioł ma Wam do powiedzenia. Ja to sobie tylko przeczytam, bo to muszę przeczytać. Archanioł Jofiel. Okej. Wyciągnięta karta symbolizuje ukończenie i kompletność. Może ona wskazywać, że osobie pytającej brak jest znajomości siebie samego. To jest do Was. Mimo zapowiadającego się ukończenia projektu czy planu, ciasne struktury nie pozwalają Tobie rozwinąć w pełni duchowego potencjału. Prowadzi to do tego, że nie potrafisz zaakceptować samego siebie ani też innych. Ciągłe ocenianie spycha cię na ubocze. Czujesz się lepszy lub wykluczony i oddalasz się od samego siebie oraz innych. Nadszedł teraz czas, byś uzupełnił swoją wiedzę i pozwolił róży twego ducha w pełni rozkwitnąć. Zadaj sobie pytanie, czego brakuje w twoim życiu. Że przenosisz niedostatki na innych i zaczynasz ich osądzać. Poszukaj przez pewien czas wyciszenia i w odosobnieniu lub na łonie natury przyjrzyj się róży i zastanów nad jej doskonałością. Pozwól, by to wrażenie wpłynęło na twojego ducha. Zainteresuj się systemem duchowym, który uznasz za odpowiedni dla ciebie. Zacznij się realizować, rozpoczynając swoje powołanie. Dotarłeś do takiego punktu w swoim życiu, że nadszedł już czas, by zająć swoje miejsce w kosmicznym porządku.
Także no, głębokie na koniec przesłanie od Archanioła, bo tu cały czas macie się bawić i cieszyć i dziękować za to, co do Was przyszło, za te wszystkie, za tą całą obfitość, ale jednak macie też, jak mówi Archanioł Jofiel, macie znaleźć swoje miejsce w tym kosmicznym porządku i powinniście się czasami też zdystansować i pójść na łono natury i porozmyślać też nad swoim miejscem, nad kosmicznym porządkiem i nad tym, w co wierzycie. Macie wzmocnić waszego ducha, waszą duszę, bo nie tylko to, co jest w świecie materialnym, jest ważne, ale też to, aby wzrastać, aby pomagać wzrastać duszy. Czyli świat duchowy też jest bardzo ważny, dlatego Archanioł Jofiel zaprasza Was do wybrania jakiejkolwiek ścieżki duchowej, czy religii, czy chociażby medytacji. Dobrze, to to, co mam dla Was, kochane raki. Pozdrawiam Was cieplutko. Życzę w takim razie mnóstwo przyjemności, radości, spełnienia i tych szaleństw i wyskoków i <laughs> cudownej zabawy. Wspaniałych, wspaniałych wakacji. Pozdrawiam, buziaki i pa pa.